Chów klatkowy, klitki, pato mieszkania, pato wynajem. To będzie zaledwie czubek góry lodowej określeń, z jakimi się spotkasz, jak zaczniesz się zastanawiać, czy warto inwestować w małe mieszkania, czy warto kupować kawalerki. Część z tych opinii trafi do Ciebie twarzą w twarz, na przykład w czasie imprez rodzinnych. Usłyszysz między innymi, że to, co robisz, jest niepotrzebne, ryzykowne, głupie, niegodziwe, ba nieetyczne, bo przecież Ty komuś wynajmujesz mieszkanie i bierzesz za to pieniądze. Jak tak można? Będą też takie opinie, które trafią do Ciebie z anonimowych źródeł.
Ty durny palancie, jak możesz żerować na ludzkim nieszczęściu i wynajmować jakieś pato, pato mieszkanie za tak chore kwoty, wykorzystując to, że biednych ludzi nie stać na zakup własnego M.
Ale jak już przeżyjesz całą tę negatywną nawałę, która na Ciebie spadła, przepracujesz sobie i przetrawisz te wszystkie opinie, to być może pojawi się w Twojej głowie taki wątek, że inwestowanie w małe mieszkania może mieć jakieś zalety i wcale nie jest takie głupie. I o tym będzie w dzisiejszym odcinku. Czy te małe mieszkania mają w ogóle, a jeśli tak, to jakie zalety? Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. Cześć, mam na imię Radek. Od piętnastu lat łączę pracę zawodową z budowaniem portfela nieruchomości na wynajem, a od kilku lat za pomocą tego kanału pokazuję praktycznie, jak to robić. Działam, bo nie wierzę w ZUS i nie chcę klepać biedy po przejściu na głodową emeryturę po wielu latach ciężkiej pracy. Opowiadam nie tylko o inwestycjach, ale o szerzej pojętym rynku nieruchomości. Pokazuję niepokolorowane cyfry, mówię, jak to wydawałoby się piękne i kolorowe życie rentiera wygląda w rzeczywistości. Jeżeli już idziesz w tym kierunku albo dopiero przymierzasz się, żeby zacząć przygodę z nieruchomościami, potrzebujesz praktycznej wiedzy i chcesz się nauczyć na moich błędach, to nie ma lepszego miejsca. Zachęcam Cię do śledzenia tego kanału, no i oczywiście do zasubskrybowania, żebyś zawsze był na bieżąco. Dziękuję. No to jak z tymi małymi mieszkaniami? Mają jakieś zalety, czy nie? Zaraz o tym porozmawiamy, ale najpierw jedno zastrzeżenie. Mówię tutaj i mam na myśli w całym tym odcinku kawalerki, nie jakieś pomysły w stylu mikroapartamentów, czyli lokali sprzedawanych jako użytkowe, które mogą być malutkie, albo jakimś dużym mieszkaniu podzielonym na mniejsze jednostki mieszkaniowe, takie mikroapartamenty. Nie, tutaj będzie mowa wyłącznie o kawalerkach. Kawalerki, nie mikroapartamenty, nie jakieś inne pomysły. Kawalerki. Punkt numer jeden, no bo wszyscy przecież wiedzą, że nieruchomości są w cholerę drogie, a nieruchomości małe czytaj kawalerki, oczywiście są tańsze, bo płacisz za mniejszą ilość metrów kwadratowych. Zakup kawalerki czy inwestycja w kawalerkę oznacza niższy próg wejścia. Mniej pieniędzy musisz wydać, żeby daną nieruchomość kupić. A jeżeli przy jej zakupie wspierasz się kredytem, to oczywiście ten kredyt będzie niższy, prościej go dostać, bo potrzebna jest mniejsza czy niższa zdolność kredytowa i też krótszy okres będzie potrzebny na to, żeby ten kredyt po prostu do zera spłacić. Punkt drugi związany jest z tym, że mniejsze nieruchomości łatwiej wynająć. Dlaczego? Dlatego chociażby, że masz większą grupę docelową. To są single, to są ci, którzy się usamodzielniają, zaczynają swoje życie. To są dzieci, które przyjadą gdzieś na studia albo ludzie, którzy przyjadą gdzieś do pracy. Ten potencjalny zbiór osób, którym możesz wynająć, jest dużo większy niż w przypadku większego mieszkania, które na przykład jest przystosowane stricte pod rodzinę z dziećmi. Małe mieszkanie też jest prościej wynająć, dlatego że jest dostępne cenowo, czyli więcej ludzi z tej grupy, która szuka mieszkań na wynajem, będzie na nie, krótko mówiąc, stać. No a ponieważ robisz to, inwestujesz po to, żeby na tym zarabiać, zależy Ci też na tym, żeby mieszkanie jak najciężej dla Ciebie pracowało. Małe mieszkanie, które prościej wynająć, bo jest cenowo bardziej dostępne, jest mniej narażone na to ryzyko pustostanów, czyli że będzie stało i nie generowało Ci nie dość, że żadnych pieniędzy, to jeszcze będzie generowało koszty, które musisz ponieść Ty jako jego właściciel. Kolejny punkt to szybszy zwrot z inwestycji, jeżeli popatrzysz na lata. Ponieważ mieszkanie małe jest tańsze, ponieważ jego wyposażenie z racji powierzchni i tych elementów, które tam się uda <laughs> zmieścić, mniej kosztuje. Jeżeli wyliczasz sobie okres zwrotu z inwestycji w latach, czyli kiedy cała ta pula pieniędzy zainwestowanych wróci do Ciebie w postaci tych czynszów, najmu, które bierzesz od najemcy, to będzie to na pewno krócej niż przy mieszkaniu większym, na zakup którego i wyposażenie wydałeś dwa albo trzy razy większą kwotę. Bo to, że wydałeś dwa albo trzy razy większą kwotę, wcale nie oznacza, że za najem takiego mieszkania uzyskasz dwa albo trzy razy większy czynsz. Większa elastyczność w przypadku jakichś zawirowań to kolejna zaleta. O co chodzi? Może się zdarzyć tak, że tobie się zmienia koncepcja. Już nie chcesz albo nie możesz tego mieszkania trzymać, postanawiasz albo musisz je sprzedać. Kiedy będzie prościej znaleźć kupca na twoje mieszkanie? Jak jest tańsze, bo jest mniejsze, czy jak jest droższe, bo jest większe? Która z tych nieruchomości będzie bardziej dostępna cenowo dla nowego potencjalnego nabywcy? I druga rzecz związana z tą elastycznością, nazwijmy sobie ją dywersyfikacja, no to jest taka sytuacja, kiedy decydujesz się świadomie inwestować w małe mieszkania, mimo że masz większą pulę pieniędzy i mógłbyś za nie kupić duże. Dlaczego, jeśli na przykład masz środki, lepiej jest kupić dwa albo trzy małe mieszkania zamiast jednego dużego? Pomijając te zalety, o których mówiłem już wcześniej, ta dywersyfikacja polega na tym, że jak masz na przykład dwa albo trzy mniejsze mieszkania zamiast tego jednego dużego, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że żadne z tych trzech nie będzie się w ogóle wynajmować. Więc nawet gdyby się wynajmowało jedno, a dwa stoją puste, to dalej masz trzydzieści trzy przecinek trzydzieści trzy procent tego swojego przepływu. A jak jedno duże nie będzie się wynajmować, to masz zero. Więc w ten sposób, mając na przykład dwie kawalerki zamiast jednego dużego mieszkania, trochę dywersyfikujesz to ryzyko, że nie będziesz miał żadnych przepływów, no bo jak masz dwa, to przynajmniej jedno się może wynajmować, nawet jak drugie stoi puste, co oznacza pięćdziesiąt procent kasy, która wpływa nadal do Twojej kieszeni, a nie zero, jakby to było przy jednym dużym. A gdyby była taka sytuacja, że dysponujesz większą kwotą, nadal myślisz o inwestowaniu w kawalerki, ale jesteś zwolennikiem takiej tezy, z którą ja nie do końca się zgadzam, że lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja jest najważniejsza, no to może być tak, że inwestując ciut więcej nadal w zakup kawalerki, kupisz ją w bardzo dobrej, żeby nie powiedzieć topowej lokalizacji. To wprost będzie oznaczać, że ta kawalerka będzie rozchwytywana, będzie się wynajmować bez najmniejszego problemu i będzie dla Ciebie ciężko rok w rok pracować. Choćby z tego powodu, że lepsza lokalizacja dla tej kawalerki oznacza na przykład lepszą komunikację, bliskość jakichś centrów biznesowych albo uczelni, generalnie duży dopływ dobrych najemców. Kręcimy się ciągle wokół tych kwestii finansowych, no ale prawda jest taka, że zakup, i to kolejny argument, kolejna zaleta, zakup małego mieszkania oznacza mniejsze koszty praktycznie wszystkiego. I nie mam tu na myśli tylko i wyłącznie ceny zakupu. Mniejsze fundusze będziesz potrzebował na wyposażenie takiego mieszkania, mniejsze fundusze na jego odświeżenie, jak coś się, nie daj Boże, zepsuje albo zniszczy. Mniejsze, niższe koszty remontu, jeżeli to będzie konieczne po kilku latach intensywnego najmu. Wreszcie koszt na przykład czynszu, który ktoś będzie musiał płacić do spółdzielni albo wspólnoty, też będzie niższy. Czyli wracamy do tego, o czym już mówiłem wcześniej, to mieszkanie będzie tańsze dla najemcy, czyli bardziej dostępne. No i rzecz ostatnia, czego też jest mniej w takim mieszkaniu? Mniejsze zużycie wszystkiego. Sam przyznasz, że na przykład jeśli masz gotowiec inwestycyjny składający się choćby z pięciu pokoi, to te drzwi pod prysznic, które się przesuwają, tam są wózki, tam są różne elementy jakieś takie, które mogą się uszkodzić. Same te drzwi będą dużo częściej otwierane, zamykane przy założeniu, że przynajmniej raz dziennie każdy z najemców bierze prysznic, niż w kawalerce, gdzie mieszka jedna osoba. Bateria będzie dużo mniej miała tych odkręceń, zakręceń, włączeń, wyłączeń. Taka zwykła bateria zlewozmywakowa. Te rzeczy, które są w środku baterii, one są też wyliczone na jakiś określony poziom, ilość tych Otwarć, zamknięć, uruchomień wody i zakręceń wody. Pralka też będzie rzadziej używana, wszystkie włączniki. No, to jest coś, co gdzieś może na koniec dnia przełożyć się dla Ciebie na koszt, gdyby przyszło to naprawić, wymienić, więc przy mniejszym zużyciu małego mieszkania rzadziej trzeba będzie to po prostu robić. A jak już wejdziesz w posiadanie tego swojego małego mieszkania, to czeka Cię kolejne wyzwanie, kolejna zagwozdka, jak je sensownie i praktycznie wyposażyć w sprzęty, które będą dobre, które będą praktyczne, które będą żyły długo, ale nie będzie to wszystko kosztować miliony monet. I tu mam dobrą nowinę, bo już kolejny odcinek za tydzień będzie o tym, jak dobrze praktycznie takie małe mieszkanie wyposażyć. Oczywiście, wracając choćby do początku filmu, od całej masy ekspertów usłyszysz, że
Jesteś dupkiem i obyś, obyś szczezł w ogniu piekielnym. Pozdrawiam.
to swoje pato mieszkanie wyposażyłeś w pato sprzęt, jakiś najtańszy badziew, który się zaraz rozleci, którego ja bym nigdy nie kupił i że to jest albo z dykty, albo na jedno kopyto, albo Ikea, którą wszędzie widzę. Generalnie jeden wielki szajs. Ale ty już, mam nadzieję, jesteś zahartowany, bo to jest coś, z czym przyszło ci już wcześniej się zmierzyć. W kolejnym odcinku czekać na ciebie będzie zestawienie rzeczy praktycznych, sprawdzonych, przetestowanych, stosowanych przeze mnie w wynajmowanych mieszkaniach. Ba, one nawet czasem się najemcom podobają i nie kosztujących miliony monet. Będziesz miał zestawienie nawet z linkami i z cenami, także już teraz zapraszam Cię serdecznie do oglądania kolejnego odcinka, a za oglądanie dzisiejszego bardzo serdecznie dziękuję, bo to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Dzięki za Twoją uwagę, bądź zahartowany, odporny na te negatywne głosy, które do nas docierają, na te negatywne komentarze mówiące, że to, co robisz, nie ma najmniejszego sensu i po prostu rób swoje. Tego Ci życzę. Trzymaj się i czuwaj!